Jest piętnastego sierpień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jak zwykle zaczynamy od załadowania łodzi. szesnastego ruszamy w kierunku Wolina, ale po drodze nocujemy w centrum żeglarskim w Szczecinie. Nazajutrz siedemnastego sierpnia wodujemy się w Wolinie, ładujemy graty, taklujemy łódź i osiemnastego sierpnia wypływamy w rejs dookoła Wolina. Pierwszy etap to Wolin-Łunowo. Jest stabilny wiatr z północy, a żegluga idzie świetnie. A tutaj proszę, Bosman za sterem. Proszę, wiaterka, wiatr płyniemy. Zobaczcie na kilwater.
Wkładasz to cofać go.
Jeszcze nie, jeszcze możesz ostrzyć, tak. Słoneczko. Dopływamy do miejsca, gdzie musimy odbić na północ i tutaj mimo wielu prób łódź nie chce płynąć na wiatr i wygląda na to, że mamy kąt martwy bliski stu sześćdziesięciu stopni. W tej sytuacji włączamy motor, a tu niespodzianka, znowu zaczyna lecieć ciepła woda z chłodzenia. Na środku zalewu nie mam jak dostać się do otworów chłodzenia, żeby je przepchać, więc decydujemy się na powrót na żaglach do Wolina. Kiedy jesteśmy już na Zatoce Skoszewskiej, znowu nie możemy wyhalsować, wreszcie z ulgą dobijamy do brzegu i gotujemy ciepły posiłek. Humory się nam poprawiają, przypycham przewody chłodzenia i już bez trudu dopływamy jakieś trzy cztery kilometry do przystani w Wolinie. Nazajutrz analizujemy sytuację i decydujemy, że odpuszczamy i raczej nigdzie nie będziemy już wypływać, bo ryzyko ponownego przytkania chłodzenia stwarza zagrożenie dla bezpieczeństwa żeglugi. Zostajemy jednak jeszcze trzy dni w przystani, a ponieważ mamy tu samochód, odwiedzamy miejsca, gdzie planowaliśmy dopłynąć. Jedziemy do Świnoujścia i do Łunowa. Tu możemy zapytać Bosmana. Jesteśmy w Łunowie, właściwie w miejscu, gdzie mieliśmy dopłynąć, ale pokonała nas natura. O właśnie, pojawił się Bosman w kadrze i jakieś spostrzeżenia, jakieś uwagi?
No, interesująca ta, bardzo ładnie położona.
No i szkoda, że nie dane nam było przypłynąć wodą, prawda?
Szkoda, że tak, że nie przypłynęliśmy tu.
Że się, że natura się nam sprzeciwiła. No właśnie.
No, rozczarowanie trochę.
No, marina ładna, Y bomy, tak jak lubimy.
Idziemy jeszcze zobaczyć tam na bom.
Całkiem, całkiem spoko slip. Widać, że przyczepę też można by było zostawić. No może zobaczymy, może w przyszłym roku nam się uda zwodować tutaj. <clears throat> Bo w czerwcu na pewno nową łódź zrobimy.
Jesteśmy w Łunowie. Mieliśmy tu dopłynąć wczoraj. Ale przyjechaliśmy teraz na rekonesans, żeby to zobaczyć. No niestety trochę pokonała nas natura.
Pokonała nas natura i silnik
Bardzo ładne miejsce. Teraz właśnie zapytamy pana sternika.
sternika. No, pokonała nas natura i pokonał nas silnik, ale z nowym silnikiem Hondy przypłyniemy tutaj w czerwcu przyszłego roku wodą.
Tutaj jest widok na klif w Lubinie. Kiedyś tam byliśmy. No właśnie myśleliśmy, że koło niego będziemy płynąć.
Ale nie płynęlibyś, nie płynęlibyśmy i tak, i tak, dlatego że musieli kawalątek, bo tam pod nim jest rozłożone jezioro Wicko małe i jest strasznie zarośnięte.
Ale wszystko przed nami. Ale pod nim kawalątek był. No tak.
Jest strasznie zarośnięte, także tam byśmy już, tam byśmy silnik dorżnęli na śmierć.
Potwierdzamy. Potwierdzamy, ale proszę, jak jest pięknie. O, właśnie jakaś łódka wchodzi. Tak byśmy wpływali, tak jak ta łódka. Musimy sobie to wyobrazić, zwizualizować, a tymczasem patrzymy na to.
Po długich rozmyślaniach, dlaczego nie udało nam się wyhalsować pod wiatr, dlaczego mamy tak duży kąt martwy, doszedłem do wniosku w wyniku analiz, że mieliśmy zbyt duży grot w stosunku do powierzchni foka, no i cały środek ożaglowania przesunięty zanadto do tyłu. Co prawda ja tego grota podcinałem, tak tam widać na obrazkach, no ale i tak to po prostu niewiele dało. A tu na tej ilustracji widać, jak powinna wyglądać łódka ożaglowana stoczniowo, czyli tak jak po prostu była zaprojektowana. Widać rozmieszczenie balastu, jakie mieliśmy w czasie rejsu i widać, że nawet przy tym poprawnym stoczniowym ożaglowaniu jednak większość mas jest z tyłu łodzi, to też nie jest dobre. Natomiast ta ilustracja pokazuje poprawne ożaglowanie z w miarę dobrym środkiem ożaglowania, no i przemyślane, zredukowane rozmieszczenie mas na łodzi. Miejmy nadzieję, że to się sprawdzi w czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Także w nowym sezonie dwa tysiące dwudziestego piątego nowe żagle, fok na rolfoku, grot na pełzaczach i nowy silnik chłodzony powietrzem. A wszystko to po to, żeby uniknąć takich sytuacji, jak pokazana na filmie z czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego.